Dzień dobry, Jacek Balkan, to jest Motodziennik we wtorek, serdecznie zapraszam. A dzisiejszy program zaczniemy od targów motoryzacyjnych w Nowym Jorku, które zbliżają się wielkimi krokami i samochodów, na które wszyscy czekają. Może niekoniecznie wszyscy, ale Amerykanie na pewno, zwłaszcza ci, którzy uwierzyli w motoryzacyjne firmy wyhodowane w Krzemowej Dolinie. Fisker, bo o nim mowa, ma w ofercie jedno tylko auto. Model Karma wygląda nawet nieźle, a na pewno oryginalnie. Jednak niestety, auto jest tak naprawdę projektem nieskończonym, produkowanym w minimalnych ilościach, potwornie przepłaconym, cena podstawowej wersji to przynajmniej 100 tysięcy dolarów, testowanym na ludziach i na koniec projektem przesączonym marketingowym bełkotem. Wiedzą Państwo, że ten samochód jest tak ekologiczny, że żadne drzewo nie ucierpiało podczas wykonywania drewnianych okładzin wnętrza. Niektórzy właściciele aut koreańskich czy japońskich uśmiechną się teraz smutno, że u nich w aucie jest tak samo. Ale nie, Fisker Karma jest tak cool, że wykorzystuje drewno tylko z tych drzew, które przewróciły się ze starości, choroby lub pod wpływem wiatru czy burzy. Bzdura? I to gigantyczna, ale przynajmniej właściciele tych samochodów będą mieli o czym opowiadać sąsiadom. Na szczęście już niedługo w nielicznych salonach marki Fisker pojawi się jeszcze jeden model. Nina w pełnej okazałości zostanie zademonstrowany w Nowym Jorku już za kilka dni, ale dzięki tym zdjęciom wiemy, że będzie na czym oko zawiesić. Od strony technicznej będzie to bardzo podobna do Karmy konstrukcja, z tą różnicą, że Nina będzie o połowę tańsza i dużo słabsza i z czterocylindrowym silnikiem BMW pełniącym rolę generatora prądu. Na targach pojawi się również kolejna, trzecia już generacja Hyundai'a Santa Fe. Po wprowadzeniu do sprzedaży bardzo udanych od strony technicznej i ładnych, jeśli mówimy o Sportage kompaktowych SUV-ów, zarówno Santa Fe, jak i Sorento nieco straciły na znaczeniu w Europie, ale w Stanach duże, pełnowymiarowe auta z tego segmentu nadal sprzedają się świetnie. Co ważne, samochód, który pojawi się w Nowym Jorku, w niemal niezmienionej formie pojawi się również na naszym kontynencie i to jeszcze w tym roku. A nieco zmieniając temat, w Polsce, ale też w prawie wszystkich krajach europejskich, z wyłączeniem Wielkiej Brytanii, tablice rejestracyjne są do siebie bardzo podobne. W sporej części to zasługa Unii i jednolitych przepisów, ale nawet tablice spersonalizowane, dodatkowo i naprawdę słonopłatne, otoczone są bezsensownymi ograniczeniami. Początek jest obowiązkowy i różny w zależności od województw, a ta indywidualna część może zawierać maksymalnie dwie cyfry, więc jeśli ktoś ma Porsche 911, to na tablicy mogą być co najwyżej dwie jedynki. Tablice zabytkowe są ohydne, żółte i nachalne i bez możliwości personalizacji, co zakrawa na absurd. W końcu 99% ich właścicieli to hobbyści czy kolekcjonerzy. Za to w Stanach podejście jest dużo bardziej rozsądne. Każdy ma swój ciekawie zaprojektowany wzór, a już za kilka dni w Kalifornii odbędzie się głosowanie nad przywróceniem do życia trzech wzorów tablic stosowanych w latach 50., 60. i 70. Czarno-żółtych, żółto-czarnych i niebiesko-żółtych. Amerykańskie tablice rejestracyjne są naszym zdaniem bardzo fajne i bardzo często są ozdobą samochodu. Myślę, że można by było trochę zliberalizować podejście polskich urzędów do tablic rejestracyjnych wydawanych w Polsce. Ciekawi mnie też, jakie jest Państwa zdanie na ten temat. Zapraszam na forum i zapraszam też na kolejną część naszego programu, czyli nasz motodziennikowy ranking.
Dla niektórych samochód to nie tylko środek transportu z punktu A do punktu B. Dla niektórych to coś zdecydowanie więcej, sposób na aktywną rekreację, styl życia czy bycia, ale też możliwość poprawienia swojego samopoczucia. I żeby sprawa była jasna, każdą intencję ze szczerego serca popieramy, bo to dzięki tym zróżnicowanym potrzebom i zachciankom na drogach są auta w różnych kolorach, a nie tylko niebrudzące się szare metaliczne i w różnych kształtach, a nie tylko praktyczne kombi. Są też osoby, które marzą o aucie, które wygląda i reprezentuje sobą coś więcej. Problem w tym, że auta z segmentu premium, nawet używane, 5 czy 8-letnie, to dość spory wydatek. Nawet 45 czy 50 tysięcy złotych, jeśli mówimy o samochodzie tak banalnym i często spotykanym jak BMW E60, popularna piątka czy E-klasa, jej odpowiednik ze stajni Mercedesa. Na szczęście, jeśli dobrze poszukamy, to znajdziemy coś zdecydowanie tańszego, a bez wątpienia równie satysfakcjonującego. I dlatego przed Państwem lista 5 aut nieco niedocenionych, a na pewno szalenie interesujących, w różnych przedziałach cenowych i z różnych segmentów, ale z jednym wspólnym przesłaniem. Chcę mieć coś niebanalnego, dobrego, ale za rozsądne pieniądze. A od czego zaczniemy? Od dużej, porządnej limuzyny za 10 tysięcy złotych. Czy to w ogóle możliwe? Nie. Mercedes klasy S serii W140 wygląda jak zabytek, Audi A8 podobnie. O BMW 7 z pierwszej połowy lat 90. nawet nie wspominamy. Ale Lexus? Ta marka ma w sobie niezwykłą zdolność budowania na zapas. Tak by auto starczyło nie na 5 czy 7 lat, ale nawet na 20 albo i dłużej. A wspomniane 10 tysięcy spokojnie wystarczy na 16-18-letni egzemplarz modelu LS400, często z instalacją gazową. Pod maską spokojnie pracuje silnik V8 o mocy 265 koni, które są praktycznie nie do zdarcia, a wnętrze dzielnie znosi kolejnych właścicieli. Po dokładnym wyczyszczeniu delikatne ślady mogą zostać jedynie na skórzanej tapicerce. Jeśli szukamy auta nieco młodszego, jednocześnie mniejszego, Alfa 147 to naprawdę dobry wybór. Samochód ze względu na fatalne notowania poprzedników nie cieszy się przesadną popularnością. I dobrze, dzięki temu ładną wersję z cudowną skórzaną tapicerką kupimy za 10-12 tysięcy. Auto będzie miało 10 lat i, to warunek, musi mieć pod maską silnik diesla 1.9. Wersje benzynowe i 1.6 i 2.0 to niestety loteria. Kolejna propozycja, nawet dwie, to alternatywa dla wspomnianych na początku Mercedesów i BMW. I ponownie jest to auto ze stajni Lexusa, tym razem model GS drugiej generacji, produkowany od 1997 do 2005 roku. Dostępny w Polsce z jednym praktycznie silnikiem, bardzo ciekawym i satysfakcjonującym i odpornym na upływ czasu, 3-litrowym V6 o mocy 228 koni. Mało, ten samochód ma napęd na tył i dzięki temu nawet z automatyczną skrzynią rozpędza się do setki w 7,6 sekundy. Pali przy tym około 12 litrów na 100 km. Jak trochę poszukamy, to piękny 10-letni egzemplarz będzie nasz za 17-20 tysięcy złotych. Jeśli nie pociąga nas linia nadwozia, to warto rzucić okiem na ofertę z Jaguarem XJ.
To limuzyna jeszcze większa, ale 10-letni egzemplarz możemy kupić za identyczne pieniądze. Choć mówiąc szczerze, porównywalnej z Lexusem bezawaryjności nie mamy się co spodziewać. A na koniec ciekawa naszym zdaniem propozycja dla zapatrzonych w duże, ciężkie wozy terenowe, takie jak Mitsubishi Pajero czy Nissan Patrol. Tego typu wielozadaniowe pojazdy wyglądają wspaniale, to prawda, ale kosztują majątek. Na szczęście już za 20 tysięcy możemy sobie sprawić auto równie dzielne w terenie, wygodne na trasie, choć niezbyt szybkie i niezwykle obszerne. Mowa o drugiej generacji Land Rovera Discovery. Auto oznaczone symbolem TD5 ma pod maską silnik BMW i mało pali. Wersja V8 nie wymaga chyba dodatkowych wyjaśnień. Nie są to już samochody tak wszechstronne jak wcześniejsze 300 TDI, ale przynajmniej nie rdzewieją. I mimo że mają 10 albo i 12 lat, wyglądają świetnie. Jeśli mają Państwo ochotę jakiś samochód do naszej listy dopisać albo jakiś usunąć, bardzo serdecznie zapraszam na forum. Zapraszam też przy okazji na naszego Facebooka, facebook.com/motodziennik i do zobaczenia w kolejnym odcinku już jutro.